Wy, którzy nie interesowaliście się sportem i o tym nigdzie nie usłyszeliście, a mówiliście z góry, że to jest do dupy, że to jest po prostu typowe nuda i tak dalej. Mam nadzieję, że trochę po, po, posłuchaliście i na kolejnej jakiejś imprezie okolicznościowej, na której będziesz, to możesz zostać najlepszym wujasem, bo ja na każdej imprezie okolicznościowej jestem najlepszym wujkiem, bo teraz wiadomo, wszyscy grają w gry i ja znam się na tych grach i każdy mnie pyta, co mam zrobić, jak mam pomóc, więc jeszcze jeden przekaz do rodziców i tak dalej, bo często dostaję jakby informacje, pytania na imprezach okolicznościowych. Podchodzi do mnie tata i mówi, co, co mogę zrobić, żebym lepszy kontakt miał ze swoim synem i tak dalej. Jak mogę z nim poprawić sobie nasze relacje, bo nie mamy w ogóle relacji. On nie chce w piłkę grać, ja go ciągnę na mecz, on nie chce iść i tak dalej. No a on tylko na tym komputerze by grał, nie? To ja mówię do tego, to jest prosta piłka. Ja mówię do tego tatusia zawsze tak. A w jaką grę gra pana syn? Nie wiem. No to to już mnie od razu po prostu, to widać, jak on się interesuje jego, spełnia swoje marzenia, a nie realizować marzenia syna.
To już widać, tak.
To jest bardzo przykre. No ja mówię po prostu, zainteresuj się tą grą, czym jest Counter-Strike, wejdź sobie, obejrzyj sobie po prostu pierwszy lepszy poradnik na YouTubie, jakie są zasady, jakie są taktyki, poznaj parę rodzajów broni, jakie mamy w Counter-Strike'u, naucz się miejscówek i zapytaj syna. Synu, co ci nie poszło, jaką taktykę, czemu zagrało się tak, co nie poszło, co zawiodło. A jak masz większy budżet domowy, po prostu kup sobie następny komputer obok swojego syna i pograjcie kilka razy w tygodniu sobie, po godzinie, nie musisz grać, ale to będzie czysta przyjemność.
Sam spróbuj.
Naprawdę, to jest Counter-Strike, to gra dla facetów, tylko po prostu trzeba usiąść, pograć i naprawdę gwarantuję każdemu oglądającemu, że poczuje te emocje, a się zbliży do swojego syna, jak przez co by nie było, możesz mu kupować najlepsze rzeczy, buty, zabierać go na najlepsze miejscówki na świecie, ale jak usiądziesz i załapiecie wspólne flow do Counter-Strike'a i trochę zrozumiesz, że on gra, no to będziesz szczęśliwym ojcem.
Nie <laughs> wiem, czy ktoś tak wzruszająco opowiadał o e-sporcie i tutaj ta lawina serduszek, która
No.
Tak,
popłynęła na czacie, to ja nie wiem, czy kiedykolwiek podczas Hejt
minister
O.
Parku tyle
e-sportu Pasza
No.
serduszek się pojawiło.
Biceps.
No tak to jest, no niestety, no ludzie no nie kumają, no. Spełnienie marzeń swoich, a spełnienie marzeń dziecka to jest co innego, no.